Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze, a przed Wami Ta 152 H-1, czyli samolot, który jest no, aktualnie chyba jednym z najsłabszych czwartoerowych samolotów tłokowych, a kiedyś, dawno, dawno temu był to naprawdę wyśmienity samolot, który często był określany overpowered. No, te czasy już niestety odeszły w niepamięć. Tak wygląda jego kabina. Pierwszą bitwę polecę tak jak lata większość pilotów i postaram się Wam pokazać, czemu jest problem i ten samolot naprawdę jest no, jeszcze gorszy niż, lata się nim jeszcze gorzej niż powinno. Mianowicie tak, no, samolot ten niestety wznosi się słabo jak na czwartą erę. Co więcej, nie nurkuje też jakoś mega rewelacyjnie. On powinien nurkować jak szalony. To powinien być samolot, który się genialnie wznosi, genialnie trzyma prędkość. No tutaj oczywiście z trzymaniem jeszcze aż takiej mega tragedii nie ma. Niemniej no też powinno być znacznie lepiej. Jedyne co tutaj jest bez zastrzeżeń to uzbrojenie 1 trzydziestka i dwie dwudziestki, chociaż wolałbym wersję, <laughs> tutaj były wersje tego samolotu nawet wyposażone w 6 dwudziestek, więc można było wybrać jakąś lepszą, 4 dwudziestki, no bardzo, bardzo różne miał tutaj uzbrojenie ten samolot, ale twórcy dodali akurat takie. Nie jest one złe, bo no jak ktoś wleci w naszą wiązkę ognia, to zazwyczaj kiepsko kończy. Niemniej ludzie tym samolotem, moi drodzy, latają zazwyczaj za nisko i za wolno. To zdecydowanie. No niestety ten samolot też dosyć szybko się przegrzewa i zobaczcie, jak taki F8F jest nad nami. Tutaj oczywiście ta mapka chora, która faworyzuje Amerykanów i Anglików. No to jeśli ten samolot jest nad nami, to nas rozwali, tak samo no, rzuca nas na jety. No fatalną sytuację ma ten samolot. Postaram się chociaż tego rozwalić. Okej, bardzo jakiś słaby pilot. Mógł mnie rozwalić jak chciał, ale dobra. No i teraz zobaczcie, mamy taką sytuację właśnie, że jest Berkat na naszym ogonie. Na szczęście on zszedł w dół, ale w każdym razie zaraz ja spróbuję, specjalnie podlecę pod jakiegoś Berkata, żeby wam tylko coś pokazać no, w ramach testów. Oczywiście on mnie rozwali, no i na tym polega test. O, zobaczcie. No tutaj ten meteor to wiadomo, masakra. Leci na nas już ten gościu. I teraz zobaczcie, jak my wolno nabieramy prędkości. Oczywiście ja schodzę tutaj dosyć, dosyć spokojnie. Zobaczcie, z F8, F1. Spróbujemy, zobaczcie, ten samolot nie nadaje się do jakichś mega manewrów.
Zobaczcie, nie mamy w ogóle szans uciec z tego Berkata. To tak ogólnie jeszcze jakiś słabiak, bo powinien nas już rozwalić. A chodzi mi o to, że ucieczka tym samolotem równa się zejście na potęgę w dół. Zobaczcie, on jedną salwę odda. No właśnie. Nie dość, że jesteśmy niemanewrowi, kiepsko uciekamy, to jeszcze ten samolot jest no, mięciutki, on od byle czego ginie. Dobra, przejdę teraz do właściwej bitki. Okej, druga bitwa. Teraz już będę leciał tak, jak się powinno latać tą maszyną, czyli szybko. To jest jedyna broń i jedyny słuszny sposób latania tym samolotem, czyli prędkość, prędkość, jeszcze raz prędkość, a jak do tego dojdzie wysokość, no to jest rewelacyjnie. Tutaj ten samolot ma dodatkowy ból związany z tym, że no niestety rzuca go bardzo często na jety, no a że są to jety brytyjskie albo amerykańskie, czyli nie takie tragiczne jak niemieckie Ho 229, no to problem jest jeszcze większy. Niemniej dalej można tą maszynką coś ugrać. Tutaj zagrałem ją z 7 bitewek i no, nie szło tak tragicznie, jak mi się wydawało, że będzie. I to jest oczywiście samolot stokowy, mam chyba tylko ten kadłub, pierwszy upgrade i robię tutaj drugi, więc nie latałem nim dużo, nie mam w ogóle ogranej tej maszyny, bo zanim ją dostałem, to już była słaba i w ogóle się nią, nie było sensu nią latać, chyba że tylko jak ktoś lubi się męczyć, tak. No, czasy świetności tego samolotu po prostu przegapiłem. Oczywiście jak grałem, on był już świetny, ale wtedy go nie miałem. Dlatego, cóż, no D9 o niebo lepsza, D12 również, właściwie to z D12 powinno się porównywać, bo uzbrojenie jest praktycznie takie same. No cóż, brakuje dla tego samolotu przede wszystkim lepszego wznoszenia. Jakby on się znacznie lepiej wznosił, to mógłby tutaj jakąś walkę nawiązać. Zobaczcie, tutaj, aby nim grać, musicie odskakiwać na bok mapy i robić takie wznoszenie z dala od swoich. No co jest troszkę takie osłabiające team, prawda? Bo tu już zaczyna się robić kociołek, a my musimy nie dość, że robić dłużej wysokość, to później jeszcze musimy dolecieć do pola walki. No a w międzyczasie nam się najczęściej jeszcze zacznie grzać cała maszynka, więc no, nie ma tutaj lekkiego życia. Zobaczymy, czy te po 80, zobaczcie, Ho 229 jedno rozwalone, zaraz rozwalą drugie. No i tak właśnie walczą jety niemieckie z 7-0 z wszystkimi innymi jetami. Nie wiem, co za beznadzieja tu jest odstawiona, że te niemieckie pierwsze jety są tak tragiczne i fatalne.
Są najgorszymi jetami po prostu ze wszystkich. Dobra, tego nie dorwiemy, spróbujemy B-17 walnąć na skrzydło. Okej, poszło. Miejmy nadzieję, jest zbiornik paliwa, więc elegancko powinien się sfajczyć. Zresztą B-17 już znowu są słabe jak barszcz, więc można takie zestrzelenia prościutkie na nich ćwiczyć. Spróbujemy teraz znowu. No, po każdym ataku oczywiście tą maszyną staramy się odzyskać wysokość. Jak widzicie, ona prędkość nie najgorzej trzyma. Po upgrade'ach będzie pewnie jeszcze lepiej, chociaż też nie spodziewajcie się cudu. Tutaj jeszcze po bitwie zerkniemy, jak to wygląda. Te upgrade'ciki, co one tutaj dają. Dobra. I będziemy mogli wtedy, no z tego co ja pamiętam, to niewiele dają, ale tak jak mówię, jeszcze zerkniemy. Jest to samolot, niestety, ale jeden ze słabszych. Oczywiście nie ma jakiejś takiej już, nie jest to Twin Mustang, co to nie, bo po prostu no, trudniej się nim gra. Niemniej oferuje potężną siłę ognia, a to jest no, niewątpliwa zaleta. Tutaj zobaczcie, jak schodzimy, widzicie, on nie nabiera jakoś mega masakrycznie tej prędkości, co mnie jeszcze bardziej dołuje. O, to 80 idzie na nas, kurczę. Ale tylko go ryznęło w ogon. No, szkoda. Zobaczcie, F7F w ogóle nie mamy szans dorwać. Więc tutaj zawrócę i spróbuję. Ten gościu będzie szedł za naszym. Jakob Wojo potrzebuje pomocy, więc pomożemy. O, warto pomagać. To się, no, chcemy wygrać, to warto jest, żeby naszych pilotów było jak najwięcej, wtedy nasze szanse rosną. Zobaczcie, tutaj F8, F1, to dosyć zwrotna bestia. Spróbujemy wyczekać go. Jak ostro pójdzie, to walnę mu serię mocniejszą. O, słabak. Na szczęście słaby pilot. Dobra. Straszny bolek, mógł mnie wykręcić jak chciał, ale no na szczęście trafił nam się ktoś taki, a nie ktoś jakiś doświadczony. No bo tutaj oczywiście Berkat wykręca ten samolot z jednym skrzydłem po prostu. No nie stanowią, że to nie jest samolot absolutnie do kręcenia, do żadnego i z nikim, więc tylko namierzacie, walicie, jak się atak nie udaje, odchodzicie i ewentualnie oczywiście kręcicie się do góry, ale też najlepiej tylko cały czas z energią latać tą maszyną i próbować przeżyć.
No szkoda trochę, szkoda, że to nie jest najlepszy samolot, tak jak być powinno, bo jest on w końcu, już za nim jest jet, a przed nim są foki, więc no powinno to być troszkę inaczej. Tak samo K4 też wydaje mi się, że powinna być lepsza, a może tak, może powinna mieć te dwa działka, które ma w gondolach na dzień dobry, żeby ta siła ognia chociaż była jakaś fajna, bo sam samolot to też raz jest lepszy, raz gorszy. A tak ogólnie nigdy nie był takim postrachem przestworzy. Raczej od dłuższego czasu, jeśli chodzi o Niemców, to królują foki. No i zobaczymy, może przy patchu, który się zbliża, tak zostanie. Tutaj coraz więcej z Was prosi mnie, żebym więcej nagrywał z War Thundera. To może po raz pierwszy od 350 nagrań filmów, bo już tyle mam, albo nawet więcej. Ja również poproszę, abyście Wy, jeśli Wam się moje filmy podobają, lajkowali je, udostępniali i tak dalej, żeby zwiększać moją motywację, bo aktualnie bardziej mi się chce grać w Heroes of the Storm. Jakoś mnie ta gra ostro wciągnęła. Dzisiaj jeszcze też będę ogrywał Evolve'a, bo dostałem. Dlatego na War Thundera też muszę mieć chętkę i bodziec do działania. Jeszcze co ciekawe, bo tego nie wiedziałem, nie wiem, czy wy też wiecie, te łapki w górę wspierają pozycjonowanie w YouTubie. Ja nigdy o to nie prosiłem, bo już taki zazwyczaj mam charakter, że rzadko, rzadko kiedy na takich duperelach mi zależy, ale kiedy te duperele okazują się mieć jakieś znaczenie, no to od czasu do czasu teraz będę Was prosił, abyście wspomogli, przez co kanał może się jeszcze bardziej rozwinie. No jak wiecie, ja to robię, o, chwila. Aj. No to jest kłoda, no niestety, jakby był zwrotniejszy, gościu by nie żył, o tak. Ale niemniej tą kłodą też się da latać. Też się da latać, nie ma aż takiej wielkiej tragedii. Do tego wracając, jakby się, wiecie, ja nie żyję z YouTube'a i żyć raczej nie będę. Nagrywam to, bo po prostu sprawia mi to przyjemność. O, Ale jakaś miła nagroda właśnie w postaci waszego uznania byłaby jak najbardziej na miejscu. Cóż, moi drodzy, wszyscy mi uciekli. Gdzieś zostały, widzę jeszcze ten jeden jet i chyba ktoś jeszcze. No teraz walka z jetami to wiecie, jak wygląda. Ja po prostu, zobaczmy, no są dwa samoloty. I u nas został ten gościu, którego uratowałem. Tak więc no opłacało się go uratować. Tak jak mówię, trzeba ratować kogo się da. O, super, Meteor i P80. Na Ta 152 i Fokę. Bardzo, bardzo obiecujące starcie. I teraz zobaczcie, Meteor powinien mnie minąć, na mnie spaść. Jest ode mnie zwrotniejszy, szybszy. Aha, super. Dobra, teraz będziecie mogli sprawdzić moje umiejętności robienia uników kłodą przed dwoma jetami. Teraz za dużo gadać nie będę. No, Jakob, rusz tu swoje 4 litery. Fantastyczna sprawa. O, błąd koleś zrobił. Aż kurczę, szkoda. Spodziewałem się, że można tak skopać. <laughs> Dobra, teraz będzie miał chwilę, żeby mnie strzelić. Trzeba zmienić kąt skrzydeł. No widzicie, nawet jak trafiło, to nic nie zrobiło. A jakby były w tej pozycji, to mogłoby urwać skrzydło, jakby trafiło. Dlatego zawsze prostujcie skrzydła, jak robicie ten manewr. No, zobaczmy, zobaczmy. A gość już spękał. A ten już spękał. Tego drugiego nie widzę gdzieś na radarze. Tu jest. No jak widzicie, dwóch gości, kurczę, w jetach i nie dało rady póki co. O, straszne słabiaki. Ten może mieć uszkodzony samolot, więc o proszę, Meteora rozwalił. No super, super foczka. Mhm. Tylko tak jak widzicie, no, ja nie mam energii ani niczego, może ten Spoki tutaj porządzi elegancko. O, pff, jeszcze się rozwalił o niego, no to słaba, słaba końcówka, ale jak najbardziej tutaj nam te starcie załatwił. No jak widzicie, nawet taką kłodą można unikać dwóch jetów. Oczywiście pomijam fakt, że nie byli to wielkiej klasy piloci, bo tacy by mnie szybciej rozwalili. Niemniej samoloty mieli szybsze i zwrotniejsze, a jednak się udało. Dobra, zerkniemy teraz jeszcze na uzbrojenie tego samolotu i na ulepszenia. Tak więc, moi drodzy, no zobaczę, czy moje prośby tutaj po tym filmie jakiekolwiek dadzą rezultaty w postaci tych łapek. Tak jak mówię, to nie są jakieś wymuszone. Wiadomo, że hejterzy się nie lenią dawać tam łapek w dół i tak dalej. A mi również jak się czasem coś podoba, to zazwyczaj nie zawsze mi się chce maśnąć. Dobra, fajna taśma. Wygląda na podobną taśmę. Zobaczcie, hate i zapalający. Tak samo, tylko się ciutkę tutaj różnią, aż dziw. A tutaj jest tylko jeden zapalający, ale ogólnie, no nie, ten pociski się tutaj w ogóle różnią, ale ta nocna jest całkiem fajna. Podstawówka, no podstawówka wiadomo najgorsza, najmniej ma tych H i T pocisków. A zobaczcie, taka beznadzieja tutaj <laughs> na sprężarce. A silnik, popatrzmy ile daje. Masakra. O niestety, o tutaj jedynie skrzydełka dużo do speeda, bo najlepszy upgrade, wtrysk paliwa powinien być najlepszy, ale nędza. No to po wszystkich upgrade'ach ten samolot ciutkę lepszy będzie, ale też nie jest to jakaś mega, mega masakra. Więc no cóż, jak go odblokujecie, to... Ale kiepski upgrade nawet tych. A tylko minus 2. Tu minus 4. O, tak wygląda ta 152. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!